Siema, siema, tutaj Maylo. Dzisiaj nagrałem kolejny odcinek z moim kolegą Wojtkiem.
Cześć.
No i dzisiaj kolejne quizy, bo bardzo wam się spodobały. I najpierw zrobimy zgadnij, jaka to postać z Brawl Stars, śmieszne zdjęcia, a później zgadnij, co to może być za postać z gry Brawl Stars. Tylko dzisiaj dwa quizy. Dobra, ja
Ostatnio był jeden.
No, co? Nie wiem. Shelly. Dobra, to jest Alpeny dziwna. Co? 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 A ty. Dobra. Teraz musisz Nitę znaleźć.
Teraz ja.
Tak.
Nita, a to easy, chyba każdy wie.
Nita w krzakach sika.
Co? Tylko taka jest Nita?
Shelly to jest lady.
A, no ty masz łatwiutkie.
Nita sobie sika.
K. A.
Jessica.
Nita sobie sika.
Colt. No nie ma Colt.
A Shelly. A.
Co to za Barley? Bierla. <laughs> Co to za Colt? Ból.
Co tam się dzieje na dole?
<laughs> Twój stary przyszedł pewnie. Ból.
To nie twoja stara.
Ból, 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 ból. Jedzie ECPU. No to jest Daryl, bałwanie.
Wiem, ale jaki śmieszny.
O. Ej, pamiętacie, jak beknąłem na ostatnim filmie? <laughs>
<laughs>
Ej, beknąłem ci w twarz.
Wiem.
O Jezu, ból.
Właśnie powiedz widzom, na ile subskrypcji pokazujemy nasze twarze.
A no właśnie. Na nieskończoność i nieskończoność.
Czemu?
Ale mogę wam powiedzieć, jest.
Ty, tu nie ma bóla.
No to jest ból, bałwanku.
To był Co?
Tak.
Ale brzydki.
Dobra.
Brok?
Na 50 subskrypcji. Wiecie, co robimy? Wiecie, co robimy?
Testujemy gumy szok.
Tak. Ale nie normalne, tylko te najbardziej pieczące. I jeszcze kilka.
El Primo.
Dużo. Kilka.
Dużo kilka.
El Primo. Ej, na razie jest ciągle remis.
Barley. Barley.
Gdzie jest Barley? Poco. My name is Poco Loco.
Spoko? Czekaj, od początku.
Nie.
Ale Max jest silny.
Max to chłopak.
Nie.
Co to za zdjęcie? Dziękuję.
To mówię, ale Max jest silny, a nie. Ale Max jest silna.
Nie, ty jesteś głupi.
Może jaki głupi.
Co to jest? No nie ma o. Jest.
Jessie?
Piasek.
Uuu, ajeje.
Wojtek papie pali rosy. <laughs>
Co? Ty palisz.
Zrobiłeś błąd.
Nie wiem.
Teraz ja.
Miłosz pali papierochy.
Wygrywam.
Dynamika?
Kolejne 10 zł.
Ej, to jest z Lego?
Nie, z koralików. No.
Nie, to jest z Lego, nawet widać.
Six.
Co?
A mi się nie chce tego nagrywać. Za dużo postaci.
Ośmiobit.
Chociaż jak za pieniądze.
On był...
Albo zapomniałam wam powiedzieć, kto wygra, dostaje 15 zł. Dlatego easy będą 15 zł. Rico sobie.
Dawaj rikoszeta.
No jejku, nie ma nigdzie. Co to był? O, Daryl. Shelly to jest lady. Dobra, może was wkurzam, więc przestanę. A teraz, póki znajdę Penny, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję po więcej takich typów filmów i napiszcie jakiś komentarz, na przykład jakieś pomysły na odcinki. Nie ma Penny. No. I powiedz, Wojtek, co mają jeszcze zostawić w komentarzach. Przecież ci mówiłem przed tym.
Co mają zostawić?
Dobra, to ja powiem. Teraz ty. Na razie wygrywam jednym punktem.
Kar? Co to był karzeł?
<laughs> Ale dobra.
A, dobra, już mi się przypomniało.
Powiem wam tak.
Jak ja dawno grałem w Brawla.
Wszyscy robimy hashtag Wojtek, hashtag Wojtek, a wtedy go namówimy do stworzenia swojego własnego kanału. Tak.
Nie ma opcji.
Karol. Jest opcja, jest. No. O tu!
Chyba że będę miał swój telefon po komunii, to wtedy tak.
Przecież ty już miałeś komunię. Nie ma dwóch.
Komunię to ja dopiero będę miał za niecały miesiąc.
Debilu, to są urodziny. Pojebało ci się.
Ci się pojebało.
<laughs> Nie.
Ty pojebie.
<laughs> Ej, zamknij się, pojebańcu. Kurde. Telefon mi się <laughs> zbagował.
No co kurdujesz? Ty kurdo.
No ja walę!
No zjebany telefon.
Koniec odcinka. Nie mogę kliknąć. Ja pierdolę. Dobra, nieważne, telefon mi się zepsuł, ale dobra. Jackie, teraz ty. Gaz. Ale mówiłem chyba, że wygrywam jednym punktem.
Gaz.
Ale łatwo.
Jak coś to, jak to słyszycie, to się wytnie.
No, nie wezmę tego, bo mi się nie chce. Moja mama chce do łazienki, bo mieszkam jeszcze z mamą niestety.
No, to słychać, że chcę do łazienki. <laughs>
No co za pacan. Brawo. Chce ci się to jeszcze? Ja bym zrobił
No jasne, że tak.
inny quiz.
Dokończmy ten quiz.
Dobra, masz.
Mziara?
Emzik. Ale będzie długi odcinek. W kurczaczki długi.
Długie twój kutas.
<laughs> A to był komplement?
No, jasne, że tak.
Mhm.
Bo masz dużego z klocków Lego.
Weź, porobimy content dla małych.
No to się wytnie, jak dla młodych to jest.
Nie, nie będę wycinał.
Dobra, widzę, że będą widzieli, jakiego masz kutasa.
Pam, spasiona Ulana. Oj, ona... Spasiona Ulana jest taka gruba, że nie wiem, czy ona się...
Jak nasza nauczycielka.
No. Spasiona Ulana Pam jest taka gruba, że nie wiem, czy się zmieści. O, jakimś cudem się zmieściła na ekranie.
Frank? Dobra.
Ej, Wojtek, powiedz, jakie masz plany na swój kanał. Promować mnie?
Taki,
Nie promować?
że będę pewnie nagrywał z tobą.
Fajnie. <laughs> Kurde, ile razy ja dzisiaj beknąłem. B. B.
A to jest easy.
No, taki chcę otworzyć.
To jest easy jak ci pobić. Nani.
Nie wiem, co to. O nie, degenerat.
Edgar.
Nie, nie klikaj go, nie.
Widzowie, nie wiem, o co chodzi, ale dużo osób z mojej klasy mówi, że Edgar to gej.
To jest prawda. Edgar degenerat na radarze.
Czemu?
Dobra, robimy hashtag Wojtek i hashtag Edgar degenerat.
A czemu?
Wszyscy w komentarzach piszą.
Hashtag Edgar to gej.
Edgar degenerat. O nie, nie dotykaj go.
Niestety.
Nie.
Muszę.
O Jezus, już cię nie lubię.
Grom. A grom to jest easy.
Ej, nagrywasz odcinek?
Bonnie.
Ej, to się nagrywa? Kurde, nie włączyłem nagrywania.
Serio?
Ha! It's a prank, bro. Ale tak serio.
Dobra, pod duszę.
Czekaj, bo...
Wiesz, że Bonnie już była.
Nie chcę siku.
Takie twoja mama?
Widzowie. Możecie zaczekać?
Wiesz w ogóle, jak Bonnie wygląda?
Nie. No nie ma jej!
Jeny. Maluchu.
Co? <laughs> A, no ale ja głupi.
Gala.
A jeszcze wam nie powiedziałam, 15 zł plus dostanie piłką w głowę dla przegranego. W sensie dla wygranego 15 zł, a dla przegranego. Uuu.
Jak Gal wyglądał?
Jego gej. Geja.
Dobra, szukamy ciebie.
Ej.
No co?
Chcesz już nie dostawać zarobków z kanału?
Nie, dobra. Jak Gal wyglądał?
No. Na górze.
To jest Gal?
Tak, to jest gej.
A,
Oj, ojte. Ojlette gamasio.
Bele? B.
Bel.
Dobra, Okej.
Tak.
Aż. A to jest easy. Aż już był.
Pomóż mi. Pomóż mi.
Czekaj, wolno przewijaj.
Ja widzę.
Tutaj!
Nie.
A, żart.
To jest aż... Szybciej!
Ej, teraz ja lola, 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 lola.
Szybciej! Ten odcinek będzie trwał wieki. Amon. Pa, co za, pa, co za, pa, co za, pa, co za... No weź! Mandy. Dry, dry, dry. Dobra, robimy to byle jak. Żartuję. Maisie. Hank. Perełka.
Dobra, koniec odcinka.
Nie!
Naura.
Zamknij. Dobra, ja na koniec odcinka. Ja wygrałem. Dawaj mi 15 zł.
Masz.
Dzięki. Dobra, teraz jeszcze Wojtek dostaje piłką w głowę. Dobra, obietnica to obietnica, dupak dla Wojtka.
Chyba noga.
<laughs> Nie trafiłem. Ale dobra, to by było na tyle z odcinka.
Teraz ja tobie, bo nie trafiłaś.
Nora.
Teraz ja tobie, bo nie trafiłaś.
Nie, tak było za karę.